Sytuacja, z którą mamy do czynienia, jest następująca. Jest to mianowicie sytuacja marca lub kwietnia, jeśli dobrze, Marca 1981.
Marca.
Hasło: Porozumienie Warszawskie.
31.
31? Dobrze. Podzielimy się na te dwie reprezentacje, mianowicie reprezentację rządową i reprezentację związkową.
To jest prawidłowa kolej.
Chodzi o to, żeby rozwiązać, że tak powiem, tę sytuację historyczną jeszcze raz.
Jeszcze raz. Pewnie, że trafne.
Trzymaj.
Chodzi o to, żeby zmusić rząd do przyznania się, a nie w postaci strajku, ale właśnie przed kamerami telewizyjnymi, przed radiem, w gazetach, żeby rząd okazał się słabszy, coraz bardziej słabszy.
Rząd obawia się.
I to o to chodzi, żeby wszyscy dowiedzieli się, że właśnie związek to załatwił. Nie drogą siły, nie drogą przelewu krwi, czy tam ofiar właśnie nie spośród nas, ale właśnie spośród tych ludzi, których reprezentujecie.
Jedyną rzeczą, jakiej obawia się rząd, jest strajk generalny. I w tej chwili jest najlepsza sytuacja do wprowadzenia strajku generalnego i absolutnie przy tym obstaję.
Tak. Tym bardziej, że to już ma być jutro. To nie ma być za tydzień czy za 2 tygodnie, kiedy ta komisja mogłaby coś przedstawić.
Strajk musimy wygrać, zanim on się odbędzie. Zanim on się odbędzie, a jak wygramy? Kiedy powiemy, że rząd uległ, rząd w negocjacjach nie był w stanie z nam sprostać.
Jeżeli ugniemy się w tym momencie, to będzie to początek pasma klęsk, które będą prowadzić do likwidacji.
Sprawa bydgoska no, była taką próbą, prawda? Próbą w stosunku do nas, na ile jesteśmy zdecydowani, na ile jesteśmy zdeterminowani, na ile jesteśmy poważnym przeciwnikiem dla strony rządowej.
Człowiek postawiony w sytuacji ekstremalnej zawsze działa na bazie strachu. Mamy tutaj tę sytuację, jeśli chodzi o stronę rządową. Warto się zastanowić nad tym, czy strajk generalny jest taką najlepszą formą wywalczania naszych żądań, gdyż może pociągnąć pomoc argumentów takich mocnych, których mieliśmy okazję się przekonać w czasie rozmowy.
To zawsze była milicja, zawsze byli sojusznicy i pomimo tego doprowadziliśmy do powstania związku.
Związek nigdy do żadnej akcji nie był tak dobrze przygotowany jak do tego strajku.
Ale ja się pytam, po co jest strajk i co nam da strajk? No,
To powtórzymy strajk sierpniowy, pamiętny strajk sierpniowy, który doprowadził do powstania Solidarności.
Ale bawienie się...
Poza tym na doły będą mogły się skonsolidować. Przy pracy jakiejś podjąć decyzję, przecież to się nie siedzi i nic nie robi. To się dyskutuje.
Ale my mamy pracować dla strajku, a nie przeciwko strajku.
No dla strajku, właśnie.
Dla związku, dla związku.
No tak, ale związek to skonsoliduje, to będziemy silniejsi.
dla ludzi, a koszt...
Po strajku będziemy silniejsi, na pewno. Poza tym nam kwestia informacji, kwestia nie informacji, ale komunikacji nam sprawdzi się, jak to wygląda, jakie możliwości zakłócenia od strony rządu komunikacji między.
Teraz może kolega da mi dojść do głosu teraz. To jest ładnie powiedziane, ale to nic nie jest.
No ja twierdzę, że powinien być strajk raz do roku co najmniej.
Może pełnomocnictwa i
Także uważam, że to jest.
Już w Zgierzu jest strajk.
ustalenia swoje, a taktyka swoje.
Jeżeli w tej chwili pozwolimy na to, żeby zmienić decyzję Komisji Krajowej jakimiś naszymi zakulisowymi pertraktacjami, to ja chcę powiedzieć, że na górników więcej nie można liczyć.
Zatem jest to nielojalne w stosunku do Komisji Krajowej.
Ale to przede wszystkim musi być skuteczne. Nie mamy dbać o lojalność, ale musimy dbać o to, żeby ten związek i jesteśmy za niego odpowiedzialni.
To po co nam jest Komisja Krajowa?
I jeżeli
Ważne jest to, żeby ten strajk nie doszedł do skutku.
Ważne jest,
Dlatego, że
Nie, ważne jest to, żebyśmy wynegocjowali te 5 punktów, które
żeby doszedł.
żebyśmy zwyciężyli, właśnie o to chodzi.
mamy wynegocjować.
W wypadku czterogodzinnego strajku niemożliwym jest pełna mobilizacja wojska, milicji.
Czy my możemy sobie teraz dopuścić, nie dość, że jeszcze nie zdobędziemy,
Ale zanim do tej konfrontacji doprowadzi, to on już będzie miał przegrany przez siebie strajk generalny w świetle faktów.
ani my nie wygramy, ani on nie przegra.
Natomiast
Nikt nie zwycięży.
jeżeli dojdzie do konfrontacji, to nie jutro. Jeżeli dojdzie do konfrontacji, to my będziemy już mieli za sobą strajk generalny. Społeczeństwo jest po naszej stronie. I po prostu tego piekielnie się boi strona rządowa.
Eksperci przyszli do związku, jak on powstał.
Piekielnie.
Musimy mieć świadomość tego, że związek budowali ludzie, robotnicy, wy dopiero później przyszliście.
Drogi przewodniczący, ale myśmy podpisywali porozumienie w Jastrzębiu.
Dobrze, dobrze i teraz nie można tego w jednym, tylko dlatego, że tutaj dwóch z naszych zostało pokrzywdzonych. Pokrzywdzonych będzie więcej.
A czy pan przewodniczący reprezentuje stronę związkową czy rządową?
Dyscyplina związkowa.
Czekaj, to ja z drugiej strony.
Tak, żeby zmienić konfigurację.
No to właśnie tutaj towarzysz generał może nam poinformować, jak sytuacja rzeczywiście wygląda, bo jak wiem, towarzysz generał wszystko wie.
Powinien w każdym razie.
O.
A ruch strajkowy na pewno nie jest jednolity, tak jak to chce sugerować tam chcą sugerować przedstawiciele Solidarności. Różne regiony mają różne interesy, wiadomo. Istnieje różnica popularności nawet przywódców.
No to należy wykorzystać.
Oczywiście wykorzystać.
Towarzysz, a jak nasi ludzie?
Nasi ludzie?
Tak.
Cały czas są w gotowości pełnej. Także nie ma takich aparat państwowy nie cierpi na tego typu stresy i choroby.
Poradzicie sobie z pacyfikacją strajku powszechnego?
No oczywiście, dysponujemy odpowiednią ilością środków i ludzi na to przygotowanych, ale to jest ostateczność.
A czy te ilości wystarczą? Czy z generałem uzgodnili się to? Bo z tego co wiem, są pewne niejasne sprawy. Jakiś związek zawodowy milicjantów, coś.
Pomijając Związek Zawodowy Milicjantów, prawda?
O, otóż to, otóż to.
Drobnym
No ja mam nadzieję, że towarzysz szybko da sobie radę z tym.
nieporozumieniem.
Otóż to.
Postępować będziemy elastycznie do sytuacji.
Bo to chodzi, żeby te czołgi byli nasze.
Będziemy strzelać z czołgów?
No jeśli zajdzie taka konieczność.
Ja bardzo bym chciał, czy za 80 lat, jak historia będzie nam osądziła w tych podręcznikach, te strony nam poświęcone byli czyste. Oni będą czyste, jak będziemy musieli używać te czołgi bez strzelania.
A jeżeli trzeba będzie strzelać?
Wtedy nie można się zawahać.
W tej sytuacji bardzo trudno będzie się zapewne porozumieć, chociaż nie wykluczamy tego porozumienia. Społeczeństwo oczekuje posunięć konstruktywnych, pozytywnych posunięć od rządu.
Rząd chce pokoju, I też rząd ma swoich postulatów. Tylko proszę przedstawić.
Pierwsza sprawa to wyjaśnienie się, powołanie Komisji do Spraw Praworządności, w której zagwarantowani byliby nasi przedstawiciele, która nie tylko działałaby do sprawy bydgoskiej, nie byłaby powołana tylko do sprawy bydgoskiej, ale także we wszystkich analogicznych sytuacjach podobnych do sprawy bydgoskiej. To, co się stało z Bydgoszczą, jest to skandal.
To jest tym elementem ustrojowym.
Ludzie są oburzeni, ludzie chcą strajkować, ponieważ chcą zaprotestować przeciwko temu, co wyczynia rząd.
I będą strajkować.
Śląsk stanie.
Czy wy wiecie, prawda, co to jest wyciągać pistolet strajkowy właśnie w takiej chwili?
Nie mów. Wyciągać realny pistolet, co to znaczy?
Taki realny pistolet. Ile zabitych było?
Ale ranni.
Dwa zęby stracił, przewrócił się
Na dodatek ze sztucznej szczęki.
Co to jest Ile ludzi ginie w wypadkach samochodowych?
Zostawmy już tą nieszczęsną Bydgoszcz, bo śledztwo trwa.
W sprawie Bydgoszczy, tak. Z tym, że chodzi o zagwarantowanie naszego komisji, która mogłaby uwiarygodnić raport.
Na to możemy się zgodzić.
Druga sprawa to umożliwienie rolnikom stworzenie takich warunków, w których mogliby rzeczywiście zacząć produkować.
My nic nie mamy przeciwko związkom chłopskim. Nastąpiły trudności prawne, ponieważ w polskim ustawodawstwie zabrakło odpowiednich przepisów.
To jest właśnie nasza scholastyka.
Żądacie praworządności, a sami chcecie ją łamać.
Te żądania nie do końca zaspokoją tych, którzy są gotowi do strajku generalnego.
Przypuszczam, że możemy zobowiązać się do działań w kierunku stworzenia warunków prawnych dla powołania Związku Zawodowego Rolników Indywidualnych.
Trzecia sprawa to kwestia dostępu do środków masowego przekazu.
Kto ma środki przekazu, ten ma władzę. A przecież władzy oddać nie możemy.
Możecie zachować pozór władzy. To jedyne, co możecie zachować. Natomiast z władzy musicie zrezygnować i właściwie de facto z niej zrezygnowaliście. Tylko chcecie ją odzyskać za wszelką cenę i chwilowo ustępujecie. Czwarty punkt, wgląd w informacje rządowe o stanie gospodarki PRL.
On nie może dopuścić, żeby nie wiem kto, ale nie wiem przez kogo wybrane, bo z tego co wiem, w waszym związku jeszcze wyborów nie było, mieli wgląd do gospodarki. Gdzie? Na świecie, na zachodzie, na wschodzie tego nie ma.
Piąty postulat to stworzenie warunków prawnych do pracy nad ustawą o samorządności i nad Izbą Samorządową Sejmu.
O, przecież to my proponowaliśmy w 56 roku to.
Jak się rozejrzymy, no to we władzach Solidarności mamy różnych ludzi, prawda? Jakichś inżynierów, dziennikarzy, literatów.
To po co nam Izba Samorządowa, która znów się będzie składała z działaczy, z kadr, natomiast bez reprezentacji właśnie tych ludzi, którzy bezpośrednio pracują w produkcji.
Chcemy tutaj żadnego przelewu krwi ani stawiania bardzo ostrych żądań, ale jeżeli nie doprowadzimy tutaj do żadnego sensownego rozwiązania, wtedy może to doprowadzić do jakichś fatalnych skutków.
Pamiętajmy o tym także, przepraszam ojca biskupa, że wchodzę w słowo, że mamy poprzez ambony dostęp do 90% społeczeństwa, że
No powiedzmy, że te 90% to jest przesada. No. A na tych ambonach też różni ludzie siedzą.
To są wyjątki.
No, różnie.
Strona rządowa mogłaby wreszcie podjąć jakieś konkretne rozmowy.
No ale z panami to jest ciężko rozmawiać. Prawda? Panowie sobie jeszcze takiego podstawowego problemu nie rozwiązali, jak na przykład reprezentacji we własnych strukturach. Jeszcze nie ma wyborów, prawda, nie ma władz statutowych. Są kłopoty z komisjami rewizyjnymi.
No i pracujemy nad Związek przygotowuje się do zjazdu i te sprawy zostaną rozwiązane.
Także to jest bardzo trudna sytuacja. A mówimy o gwarancjach.
Daliśmy to, co możemy dać, te dwa punkty. O ile się znam na demagogii, te punkty, jeżeli zostaną spowite otoczką zwycięstwa, wystarczą zbuntowanym masom.
Ja jestem za strajkiem, tym bardziej, że tylko dwie kwestie zostały tutaj postawione przez rząd na 5.
To jest wbrew statutowi.
To nie świadczy o gotowości podjęcia rokowań czy jakiejś pertraktacji z nami. Nie, no może każdy się wypowie.
Nie, musimy stanowisko ustalić przed rozmowami.
Ja na przykład chciałbym powiedzieć to, co następuje.
Przecież jakim stanowiskiem w tej chwili występujemy?
Tylko że musimy jeszcze negocjować później z rządem.
Z kim?
Żeby negocjować
Ale już nie
Żeby negocjować,
jeszcze po
ma czasu.
musimy mieć własne zdanie.
strajku. Zrobić strajk i negocjować po strajku.
To jest, nie ma czasu, bo jutro już jest strajk.
Wtedy może jeszcze uda się nam wynegocjować więcej punktów niż tutaj tylko te 5.
Nie, musimy ustalić teraz nasze stanowisko.
Jako punkt pierwszy ma sprawę bydgoską. I to musi być to od nas po prostu muszą być
Pierwszy punkt sprawy bydgoskiej.
A kto zapewni, że ta komisja będzie godna
przedstawiciele.
Nie będziemy teraz dyskutować nad punktem, który by został wynegocjowany.
zaufania?
Tak, a wydaje mi się, że...
Prosimy o przedstawienie następnych punktów.
Żadne z was nie decyduje, nie reprezentuje całego związku.
To też nie.
Pamiętajmy o tym. To się może okazać.
Dostęp do środków masowego przekazu to jest trzeci punkt.
Ale na ten punkt nie zgodziła się władza, tak?
Nie, czyli to jest to, co my stawiamy jako konieczne.
Ale ile my chcemy?
Dzień w tygodniu w telewizji.
Jeden dzień? Może w piątek.
Raport o stanie gospodarki.
I na to też się nie chcą zgodzić.
Też się nie chcą zgodzić. No i stworzenie podstaw prawnych do ustawy o samorządności i na temat powołania Izby Samorządowej w Sejmie.
Tak, a kwestia ordynacji wyborczej była stawiana przez ekspertów?
No nie, nie stawialiśmy jeszcze tej sprawy, prawda?
Nie, myślę, że to wystarczy, te 5 punktów jest i tak, jak dla rząd, jest i tak za dużo.
Tak za dużo.
Dobrze.
No a z czego możemy zrezygnować?
Ja myślę, że możemy...
Ja uważam, że ten dotyczący Sejmu.
Może zaczniemy. No to kiedy znajdziemy sytuację dogodną na wprowadzenie tego punktu? I tak pozostajemy poza Sejmem i to wszystko, ustawy,
Ale Sejm i tak jest niewiarygodny.
No dobrze, ale niedługo...
Drugiego stanu generalnego nie będzie.
Mnie moi górnicy zapytają, będzie strajk czy nie będzie strajku.
No to jakie ustalenia są tutaj zgromadzenia?
No.
Jestem za strajkiem, jestem skłonna zrezygnować ze strajku w sytuacji, kiedy wynegocjuje się dostęp do środków masowego przekazu i raport o stanie gospodarki. Jeżeli chodzi o punkt samorządowy, wydaje mi się, że mamy na to czas.
Ja jestem zgodny z przedstawicielami robotników i Kościoła.
Ja jestem za strajkiem i dyskusja po strajku. A nawet gorzej, nawet w wypadku przyjęcia wszystkich punktów doprowadzić do strajku. Wtedy okażemy swoją siłę i wtedy możemy żądać dużo więcej.
Tak jak w sierpniu.
Tak jak w sierpniu, tak.
Ja powtarzam to, co poprzednio. Jestem za strajkiem, odpuszczam tylko punkt dotyczący samorządów.
Ten punkt pozostawiamy do ewentualnej dyskusji.
Tak jest. Na razie się trochę boją tych wyborów. U siebie.
Boją się.
Tak.
A kto się nie boi wyborów? Kto się nie boi wyborów?
Ale strach jest złym doradcą.
Jest złym doradcą, ale ja sądzę, że oni mają na tyle dobrych doradców, prawda, którzy wiedzą, że strach jest złym doradcą. I chyba im doradzili, no, z tego co miałem wcześniejsze meldunki od towarzysza, więc partner nasz, przewodniczący, po powrocie, prawda, po drodze był dobrze doradzany, dobrze doradzany.
Może, że telewizję można by im udostępnić.
Telewizję, ale ja sądzę, że po to się ogłosili odwołanie strajku.
No tak, no oczywiście.
Na wojsko, na to, że wojsko jakoś stanie po ich stronie. I ten moment można wykorzystać. Po prostu jest to taki punkt, w którym my wiadomo, co zrobimy później.
Jak z tym wojskiem, bo to część społeczeństwa liczy na wieczną opiekę wojska.
I to dobrze cię liczy na wojsko. Otóż to chodzi.
I właśnie wojsko pomoże.
To wojsko pomoże, ale my swoim czasem pokażemy cię wojsko rzeczywiście pomoże.
Żeby sytuacja tak się skrystalizowała.
Otóż chodzi. Dziękuję.
Aha, pół na pół, tak? No to już.
Dobra, już. Jadymy.
Proszę pan przewodniczący.
Wszystko zależy teraz, ratowanie pokoju zależy od strony rządowej.
No dobrze, co strona związkowa zdecydowała?
Chcemy pokoju, ale z niczego nie ustąpimy. I dlatego przyjęcie wszystkich naszych postulatów jest jedynym warunkiem osiągnięcia porozumienia. Innej drogi niestety nie widzimy po uzgodnieniu i po konsultacji oraz znając nastroje w związku, a także w społeczeństwie. Także decyzja jest nieodwołalna, pozostaje tylko do rozstrzygnięcia przez stronę rządową.
Sam pan przewodniczący mówił kiedyś, że lubi rozmawiać jak Polak z Polakiem, a tutaj ja to nie wiem.
Ta liczba postulatów i forma ich formułowania wyklucza jakby dalszą dyskusję.
Chcemy czy nie chcemy, w Polsce jest konstytucja. Państwo praworządne kieruje się konstytucją. A wy proponujecie postulaty, które się nie zgadzają z konstytucją, bo atrybuty władzy konstytucyjnej ma rząd. Także to są warunki nie do przyjęcia i sądzę, że to są świadomie postawione takie warunki. Przy takich warunkach nie możemy, nie ma coś więcej dyskutować. Duchu patriotycznego niestety musimy ogłosić i nasza odpowiedź ostateczna. Panie Przewodniczący, widzicie, jaka trudna sytuacja. A pan przewodniczący jest wielkim Polakiem. Ja jeszcze widzę szansa. I dlatego chciałem proponować panu udania się z nami do szefa, bo sądzę, że jeszcze wszystko nie zostało stracone, jeszcze można się dogadać. Także jeżeli pan przewodniczący akceptuje to, możemy się udać jeszcze teraz. Helikopter czeka do Bieszczadów.
Związek jest całością, ja prezentuję związek i on zadecydował o tym, że mamy tutaj spotkać się i widzę, że to jednak skoro nie dało, a pan zapewne jest zorientowany i pan zapewne wszystko mógł przekazać, skoro nic nie można zrobić tutaj. Nie sądzę, że nie można więcej zrobić niż tutaj chcieliśmy razem, wspólnie zapewne.
Ale chodzi mi o to, że po co ja mam przekazać?
No niestety, niestety taka sytuacja jest.
Ale ja sądzę, że jeszcze jest szansa, prawda, wyjścia z tego impasu. Jak pan porozmawia z premierem, być może coś jeszcze się da załatwić.
Być może, być może, ale nie teraz. Że jeszcze będziemy mieli okazję się spotkać.
No niech pan spróbuje, niech pan spróbuje na rozmowę jeszcze.
Jak sądzę, już nie ma na to czasu.
No, trudno. Historia to jest historia. Zobaczymy.
Jakby logika z tego stanowiska, że trzeba ratować, to jest taka, że nie odmawiasz rozmów. Tak mi się wydaje. Tam możesz zajmować stanowisko mocniejsze czy słabsze, czy tego, ale sam upierać się przed samą rozmową, tak sądzę, nierozsądne. Musimy jakoś to rozwiązać do cholery, nie?
Dlaczego możemy ogłosić strajk?
Nie, nie. No możesz ogłosić, no ale i co? To wtedy przynajmniej pokazać, jaki kolor czołgów jest, no. Bo to tak, no wiesz, no.
Kto powiedział? Kto powiedział?
Ja na pewno nie, wiesz, że ja jestem innego zdania. Nie, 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 krótko mówiąc...
Możemy kontynuować, tylko no dobra.
Nie, to po prostu musisz końcówkę, jeszcze raz powtórzyć końcówkę z Carlosem, kiedy godzisz się na to zaproszenie. Przyjmujesz to zaproszenie. Po prostu. No, to tego. A piać.
Nikt nie chce tego strajku. My nie chcemy, bo wiemy, jaki jest ciężar odpowiedzialności za losów ojczyzny. Wy też nie chcecie. Tak się nie można sobie słuchać różnych tajemnic.
Wobec tak ważnej chwili, tej historycznej chwili jestem gotów podjąć ten ciężar i porozmawiać z szefem pana na ten temat.
Nieodpowiedzialnie.
Być może jest szansa, być może jest rozwiązanie.
Ja widzę szansę jeszcze.
Niczego nie obiecuję, ale spotkać się z tym się gotowy.
To historia dobrze to zapisze. No, możemy już do samolotu. Możemy siadać, tak?
Tak, no to tego, to teraz jest trudny moment.
Pan przewodniczący lata teraz.
Wysiadasz, bo to w Arłamowie się odbędzie. Trzeba zmienić... Gdzie? Może zagrodę wykorzystamy, o!
Ja nie zabraliście mi.
Dobra, daj. Tereny rządowe, tylko to będą tereny rządowe.
Episkopat ze mną! Sam widzieliście, co generał czuje. Jednak sądzę, że szansa jest. My, jako strona rządowa, nie chcemy, prawda, podnieść samemu, prawda, ciężar odpowiedzialności, który, prawda, będzie wynikało z rozwiązaniem siłowym w kraju. A strajk do tego tylko doprowadzi.
Jak sam przewodniczący wie, jako Polak, ja też jestem takim, to nie będzie zabawa. Nasz minister spraw wewnętrznych już puścił maszynę w ruch. Jeszcze zostali 5 minut.
A ja powtarzam też, że się nie boję, że...
Nie, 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 jeszcze nie znacie propozycji, jeszcze nie możecie się ustosunkować, bo on jeszcze żadnej propozycji nie dał.
No, grozi.
To nie groźby, ale pan wie, jaka odpowiedzialność nasza. Jak już raz maszyna zostaje puszczona w ruch, to trudno ją zatrzymywać. Sami wiecie, sami wasza postawa tam. Jedyna deska ratunku jest to, żeby pan przewodniczący jednak ogłosił, tutaj jeszcze z Arlamowa, odwołanie tego strajku. Sądzę, że wtedy uratujemy wspólnie naszą ojczyznę.
Do członków związku. W dniu 30 marca odbyło się w Warszawie spotkanie przedstawicieli związku i delegacji rządowej. Biorąc pod uwagę stanowisko rządu i mając na uwadze wszystkie niebezpieczeństwa związane z aktualną sytuacją w kraju, delegacja związku postanowiła odwołać proklamowany na jutro strajk powszechny.
Dla mnie bomba.
Teraz powinni pomidory wrócić.
Nie wiem dlaczego akurat.
No i jak żeś zadecydował?
No to jest jak
No dobrze, historycznie
To jest jak jest
Bo w tym momencie skłania się to wszystko do tego, że odpowiedzialność bierze się na siebie po prostu.
Nie musiał przeczytać.
Puścić na chwilę z oka naprawdę i po nas.
Piotrek, jeszcze jest, wiesz, przesunięte jakby krótkie posiedzenie, w którym stawiana jest alternatywa, czy mamy się poddać, czy też jest jeszcze jedna szansa. Nie mówimy jaka i to jest właśnie ta szansa.
Nie ma sensu.